serdecznie. Z tej strony Himek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Uprym, nie w zakupy, bo codziennie oszczędzam, korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem chimek, znasz mnie na pewno codziennie cię mijam, być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. I korzystaj z okazji. Ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje. Gazetki i promocje. śmiało i korzystaj z okazji. Ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje. Ojej! Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji. Dziś się rabatami oszczędzaj na zakupach, i ja ci w tym pomogę. Dlatego oglądaj gazetki i promocje. Ojoje! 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 Gazetki i promocje. Tum, tum, tum. Kawa gorąca i do sklepu lecę, mam torbę dużą i listę w ręce. Już wiem, co kupię, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. Lubię zakupy, bo codziennie oszczędzam, korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Himek, znasz mnie na pewno codziennie Cię mijam, być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje. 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 Miało I korzystaj z okazji ciesz się rabatami. Subskrybuj teraz gazetki i promocje. Subskrybuj teraz gazetki i promocje. Subskrybuj teraz.